Geometria ostrza narzędzia ma zasadniczy wpływ na przebieg skrawania. Zagadnienia związane z geometrią noża tokarskiego występują w różnych narzędziach skrawających. Pochylenie powierzchni natarcia wpływa na przebieg tworzenia się wióra i jego spływ. Duże pochylenie powierzchni natarcia powoduje tworzenie się wióra cząstkowego, słabe odprowadzanie ciepła i wpływa na zmniejszenie wytrzymałości. Małe pochylenie powierzchni natarcia powoduje tworzenie się wióra wstęgowego, lepsze odprowadzanie ciepła i wpływa na zwiększenie wytrzymałości ostrza. Zmiana kąta natarcia gamma powoduje zwiększenie lub zmniejszenie kąta skrawania delta. Duży kąt natarcia stosuje się w zależności od rodzaju materiału obrabianego przedmiotu i materiału ostrza noża. Mały kąt natarcia utrudnia tworzenie się wióra. Odpowiednie ukształtowanie ostrza powoduje właściwy przebieg skrawania i bezpieczną pracę. Rozdrobnienie wióra wstęgowego możemy uzyskać przez zastosowanie tak zwanego łamacza wiórów, który powstaje przez odpowiednie zeszlifowanie ostrza noża. Ostrze ze ścinem i wklęsłą powierzchnią natarcia powoduje zwijanie się wióra. W zależności od materiału przedmiotu obrabianego stosuje się różną geometrię ostrza. Rodzaj materiału przedmiotu obrabianego ściśle się wiąże z doborem odpowiedniego kąta natarcia noża, szczególnie dla materiałów miękkich, jak na przykład aluminium.
Brąz. Wielkość kąta natarcia zmienia się w zależności od materiału narzędzia. Ważną rolę w procesie skrawania odgrywa miejsce przyłożenia ostrza noża do przedmiotu obrabianego. Rysunek zwraca uwagę na teoretyczne zetknięcie. Istotne znaczenie dla procesu skrawania ma praktyczne zetknięcie ostrza noża z przedmiotem obrabianym. Odpowiednia wielkość kąta przyłożenia wpływa na wielkość tarcia powierzchni przyłożenia o przedmiot obrabiany. Mały kąt przyłożenia zwiększa tarcie i podwyższa temperaturę oraz zmniejsza trwałość ostrza narzędzia. Duży kąt przyłożenia zmniejsza tarcie i temperaturę oraz zwiększa trwałość ostrza narzędzia. Większe kąty przyłożenia należy stosować dla materiałów miękkich i ciągliwych. W celu skutecznego zmniejszenia tarcia stosuje się noże dwuścinowe o różnych kątach przyłożenia w zależności od posuwu i rodzaju obrabianego materiału. Większe kąty przyłożenia można stosować przy dużym posuwie oraz w celu uzyskania dużej gładkości powierzchni podczas obróbki wykańczającej. Na przebieg skrawania wpływa również odpowiednia geometria ostrza w płaszczyźnie podstawowej. Wielkość kątów przystawienia wpływa na kształt warstwy skrawanej i siłę skrawania. Główny kąt przystawienia większy od czterdziestu pięciu stopni powoduje zmniejszenie siły skrawania i zmniejsza trwałość ostrza. Jeżeli wartość głównego kąta przystawienia maleje, siła skrawania wzrasta, występują drgania. Przy kącie przystawienia równym trzydziestu stopni trwałość ostrza jest duża i można skrawać z dużą głębokością.
Wielkość kąta przystawienia zależy od kształtu obrabianego przedmiotu oraz stosunku długości wałka do wielkości średnicy. Pomocniczy kąt przystawienia wpływa na gładkość obrabianej powierzchni. W celu uzyskania dużej gładkości przy większych posuwach stosuje się ostrza z przejściową krawędzią skrawającą. Dodatni kąt pochylenia głównej krawędzi skrawającej powoduje spływ wióra w kierunku prawym, zwiększając bezpieczeństwo pracy. Ujemny kąt pochylenia głównej krawędzi skrawającej powoduje spływ wióra w kierunku lewym, nie kalecząc powierzchni obrabianego przedmiotu. Poznane dotychczas zasady geometrii ostrza i przebiegu skrawania odnoszą się również do noży z węglików spiekanych, które umożliwiają uzyskanie powierzchni o małopowatości przy dużej szybkości skrawania.